Aby opisać, skąd się wzięła istota wielkiego jubileuszu w Kościele katolickim, należy przytoczyć wspomnienie o kilku zdarzeniach. Pierwszym z nich będzie opowieść o tak zwanym odpuście celestyniańskim czy celestyniańskim przebaczeniu, które to zaistniało na 6 lat przed pierwszym wielkim jubileuszem Kościoła katolickiego. Postacią ważną jest tu zaś święty papież Celestyn V, który ustanowił ten odpust w mieście L'Aquila we Włoszech. Otóż Piotr Morone, który zupełnie nie spodziewał się, iż zostanie kiedyś papieżem, był wówczas pustelnikiem i bynajmniej nie miał najmniejszego zamiaru zmieniać rodzaju duchowości, którą praktykował. Zdarzyło się jednak, że znalazł się kiedyś w rozwijającym się miasteczku L'Aquila, gdzie przyśniła mu się Matka Boża, prosząca, iż w tym miejscu powinien wybudować poświęcony jej kościół. Pustelnik Piotr przejął się prośbą Matki Bożej, a prawdziwość tego objawienia potwierdziły następne zdarzenia dziejące się po latach. Najpierw jednak Piotr Morone doprowadził do tego, iż udało mu się odkupić tamtejszy teren od miejscowych właścicieli i następnie przeprowadzić tam budowę kościoła, co zostało dokonane w 1288 roku. Z kolei, gdy później Piotr jako pustelnik przebywał w górach, kierując założonym przez siebie pustelniczym zakonem, w 1292 roku nastąpiła śmierć papieża, a niemożność wyboru przez kardynałów jego następcy przeciągnęła się przez 2 lata. Powodowało to różne niepokoje w kościele. Wtedy to Piotr Morone napisał do kardynałów, aby pośpieszyli się oni jednak z wyborem kolejnego Ojca Świętego, bowiem poprzez ten brak papieża na tronie wynikają różne niedogodności. Postraszył on również elektorów karą Bożą, jeżeli nie podejmą oni zdecydowanych działań i będą nadal przeciągali całą ową sytuację. Jak się okazało, Piotr Morone miał rację w tych ostrzeżeniach kierowanych do kardynałów, ale to okazało się dopiero po latach. Teraz zaś można powiedzieć, że stało się coś niezwykłego. Bowiem ostrzeżenia Piotra podziałały na grono kardynalskie w taki sposób, że to jego właśnie, pobożnego pustelnika, zdecydowali się oni wybrać na kolejnego papieża. Jak niezgłębione bywają ścieżki pańskie. I oto papieska delegacja przybyła w góry, prosząc Piotra o przyjęcie nominacji. On zgodził się, a jego konsekracja papieska odbyła się właśnie w miasteczku L'Aquila, w tym samym kościele, który wybudował w miejscu, gdzie miał sen o Matce Bożej.
Czyż cuda się nie dzieją? I to nawet te, wydające się być najmniej prawdopodobne? I tutaj następuje zdarzenie, które wskazuje, iż Piotr Morone, podniesiony z pustelni do godności papieskiej, miał świadomość zupełnej niezwykłości dziania się tego faktu i że w takim razie Pan Bóg nie odmówi mu przywileju, tak aby z jego niezwykłego wyniesienia na stolicę Piotrową korzyść mieli również prości, zwyczajni ludzie. Otóż Piotr Morone już jako papież Celestyn V wydał w 1294 roku z powodu dnia jego konsekracji papieskiej właśnie bullę przebaczenia, czyli przywilej dla tych wszystkich, którzy w dniu Wigilii oraz wspomnienia ścięcia świętego Jana Chrzciciela, czyli od nieszporów 28 sierpnia do nieszporów 29 sierpnia, jako prawdziwie pokutujący i wyspowiadani wejdą do wspomnianego kościoła Najświętszej Marii z Collemaggio, to właśnie papież udziela im rozgrzeszenia od ich win i kar, na które zasłużyli swoimi uczynkami. Czyli ludzie tacy dostępują odpustu zupełnego. Papież Celestyn V sprawował następnie władzę papieską około 4 miesięcy i zrzekł się jej w wyniku różnych intryg. Niemniej zdarzenie to pokazuje, iż Boża opatrzność przygotowywała już wówczas ludzkość do czasu powszechnego odpustu w całym Kościele. Warto zatem wspomnieć o tym zdarzeniu jako o przygotowywaniu do wielkiego jubileuszu Kościoła katolickiego. Bulla z czasów tamtego zdarzenia znajduje się zaś cały czas w tamtym miasteczku, a w jakiś czas potem do wspomnianego kościoła Najświętszej Marii z Collemaggio trafiły również relikwie już świętego papieża Celestyna V. Zaś odpust przebaczenia celestyniańskiego odbywa się tam, w italskiej Aquili, dorocznie.